Sentencji wyroku. Wyrok w imieniu Rzeczpospolitej Polskiej dnia szesnastego grudnia dwa tysiące szesnastego roku Wojewódzki Sąd Administracyjny w Krakowie w składzie tu obecnym po rozpoznaniu na rozprawie w dniu szesnastego grudnia dwa tysiące szesnastego sprawy ze skargi Michała Wojtyczka na decyzję Samorządowego Kolegium Odwoławczego w Krakowie z dnia dwunastego września dwa tysiące szesnastego roku numer S K O I P cztery jeden zero pięć przez dwadzieścia jeden przez dwa tysiące szesnaście w przedmiocie odmowy udostępnienia informacji publicznej po pierwsze uchyla zaskarżoną decyzję, po drugie zasądza od Samorządowego Kolegium Odwoławczego w Krakowie na rzecz skarżącego Michała Wojtyczka kwotę sześćset dziewięćdziesiąt siedem złotych tytułem zwrotu kosztów postępowania. Uzasadnienie będzie sporządzone z urzędu. Dzisiaj proszę wysłuchać ustnej opinii.
Tutaj jeżeli chodzi o stanowisko sądu, to po pierwsze sąd uznaje, że mamy do czynienia w sprawie z informacją przetworzoną, z uwagi na to, że zachodzi w sprawie tutaj ochrona danych osobowych w związku z numerami ksiąg wieczystych, co oznacza, że organ musi za pośrednictwem swoich pracowników podjąć tutaj działania, które wyeliminują te numery ksiąg wieczystych, co powoduje, biorąc pod uwagę ilość tych nieruchomości, właśnie taki wymiar tej informacji publicznej o charakterze informacji przetworzonej. Inne argumentacje, inne argumenty, które przemawiają jeszcze za tym, że jest to informacja przetworzona, ta cała statystyka, tutaj jeszcze inne kwestie będą w uzasadnieniu pisemnym. Sąd uchylił decyzję Samorządowego Kolegium Odwoławczego z innego powodu, a mianowicie chodzi tutaj o kwestię oceny tego szczególnie istotnego interesu publicznego. Tutaj Samorządowe Kolegium Odwoławcze podeszło bardzo jednostronnie do pojęcia tego interesu publicznego, ponieważ tutaj tak naprawdę Samorządowe Kolegium Odwoławcze skoncentrowało się na tym, że zwrócenie się do instytucji, prawda, państwa czy jednostek samorządu terytorialnego z roszczeniami o zwrot nieruchomości nie wpisuje się w ideę usprawnienia działania określonych struktur publicznych w jakiejś dziedzinie życia publicznego, a charakter tego interesu, który tutaj podnosi skarżący, kolegium określiło jako interes prywatny, a nie publiczny. I zdaniem sądu tutaj trzeba powiedzieć, że Samorządowe Kolegium Odwoławcze nie odniosło się do jakiejś koncepcji interesu publicznego, to jest po pierwsze, jak należy rozumieć interes publiczny w takim znaczeniu ogólnym, nawet bardziej doktrynalnym.
A następnie nie powiedziało, dlaczego właśnie nie mamy tutaj do czynienia ze szczególnie istotnym interesem, interesem publicznym. Ta, te definicje, które tutaj kolegium przywołało, zdaniem sądu są takie spolaryzowane i nieco kazuistyczne. Czyli sąd uważa, że tutaj ta wykładnia interesu publicznego powinna być dokonana na kanwie takiej definicji, która nawiązuje do tego, że z interesem publicznym mamy do czynienia wtedy, kiedy ten interes również uwzględnia oparte na prawie interesy jednostek. Ale trzeba tutaj powiedzieć, że to jest interes publiczny, a jeszcze tutaj mamy mieć do czynienia ze szczególnie istotnym interesem publicznym. I tutaj jeszcze sąd zwraca uwagę na jedną rzecz, że trochę może dziwić, że skarżący w zasadzie dokonuje takiej dziwnej operacji myślowej, a mianowicie jakby sam nie wie, prawda, jakby nie ma wiadomości od swojego klienta, o jakie nieruchomości chodzi, jakie nieruchomości zostały bezprawnie odebrane, bo w zasadzie właściciel z zasady wie, co mu zostało odebrane, tylko tutaj mamy do czynienia jednak z taką konstrukcją, która polega na tym, że to z wykazu, który ma być udostępniony, dopiero y, będą y, wyciągane wnioski co do tego z, z roszczeniem w odniesieniu do jakiej nieruchomości ewentualnie, y, ewentualnie wystąpić. Także tutaj ta kwestia, ta kwestia też jakoś powinna być wzięta pod uwagę. Jednocześnie sąd zauważa, że jeżeli chodzi o ten interes publiczny, skoro tutaj było nawiązanie do tego Towarzystwa Boskiego Zbawiciela Prowincja Polska, to kolegium powinno zainteresować się celami działania tego towarzystwa, czyli wydaje się, że również uzasadnione byłoby zapoznanie się ze statutem towarzystwa, żeby zorientować się, jakim celom służy to towarzystwo, skoro skarżący mówi, że właśnie działa no, również w interesie tego towarzystwa. Dziękuję.
Dziękuję bardzo, to wszystko.